Dzisiaj dostałem powiadomienie od Urzędu Wojewódzkiego o tym, że aby dostać polskie obywatelstwo, muszę przeżyć najbardziej polski dzień w swoim życiu. Zebrałem więc całą swoją wiedzę na temat polskiego życia. Ulubione polskie jedzenie, muzyka, sposób spędzania wolnego czasu. Wszystko to muszę wykorzystać. Wstałem rano, wysłałem znajomym ulubione kartki powitalne. Cieszyłem się. Poszedłem zrobić sobie herbatę, bo Polska jest bardziej herbacianym krajem niż kawowym. Kiedy herbata się parzyła, zastanowiłem się, jak może wyglądać najbardziej polskie śniadanie. Oczywiście chleb, ulubiony majonez i kiełbasa. Herbata była już gotowa, więc mogłem jeść. Podczas jedzenia otworzyłem ulubiony forum i napisałem, że majonez kielecki jest do dupy. Po śniadaniu sięgnąłem po swoją ulubioną książkę, Nad Niemnem. Jak zawsze wzruszyłem się pięknymi opisami natury. Po lekturze przypomniałem sobie, że wczoraj byłem na piwie z przyjacielem i muszę mu przesłać blika za to piwo. Zrobiłem to, a potem znów płakałem, bo blik to naprawdę coś fantastycznego. Następnie poszedłem oglądać swoje ulubione polskie memy, ale najpierw sprawdziłem prędkość internetu. Każdy Polak tak robi, prawda? Sprawdziłem i cieszyłem się, że mam szybki internet. Przy doglądaniu memów napisałem Niemcom, że takiego internetu to oni nie mają. Oglądam swoje ulubione polskie memy.
O kurde. Matko jedyna. To pan ćwiczy?
To nie to potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
W międzyczasie poczułem głód, więc spojrzałem w okno na żab, które oczywiście było pod moim domem. Poszedłem po hot doga, który jest podstawą polskiej kuchni narodowej. Oczywiście sosu, którego chciałem, nie było. Trochę mi smutno, ale przecież polskie życie nie jest łatwe. Później poszedłem zrobić zakupy w swoim ulubionym sklepie. Stałem w kolejce dwadzieścia minut, przeklinając w myślach tą Biedronkę. Ale i tak pójdę tam następnym razem. Oczywiście otrzymałem ogromny paragon. Dostałem powiadomienie, że moja paczka dotarła do paczkomatu. Czy warto iść teraz piętnaście minut, żeby ją odebrać? Oczywiście, nie byłbym POLAKIEM, gdybym od razu nie poleciał po tą paczkę. Próbuję pobić swój rekord. Trzy sekundy na odbiór paczki. Nieźle. Czekam, aż ta dyscyplina trafi na Igrzyska Olimpijskie. Pomogę Polsce zdobyć kilka medali, bo ostatnio z tym trochę słabo. Co na obiad? Oczywiście kiełbasa z kiszoną kapustą. A na deser sernik bez rodzynek. W międzyczasie wchodzę znów na forum i piszę, że sernik z rodzynkami jest do dupy. Spotykam na forum jakiegoś gościa, który chwali się, że jest świetnym wędkarzem. Piszę mu, że karasie jedzą gówno, a szczupak to bezsensowna ryba. Niech się trochę zdenerwuje. Po obiedzie czas na ulubione seriale.
Podczas oglądania dostaję wiadomość od swojego szefa Janusza, że muszę coś zrobić w sobotę, choć nie pracuję w weekendy. Przypominam sobie, ile mi płaci, a potem jakie są ceny mieszkań w Polsce. Płaczę. Aby poprawić sobie humor, oglądam piętnaście milionów storiesków Michała Marszała i Make Life Harder. Pomaga. W międzyczasie zastanawiam się, jak nazywa się samiec żaby i próbuję policzyć, ilu polskich królów miało na imię Władysław. Chyba sześciu? Cieszę się, że ustawiłem prógi na Patronite z imionami tych królów. Ci, którzy chcą nimi zostać, dostaną cały dodatkowy content. Tylko przypominam. Dalej słucham ulubionego utworu polskiego artysty.
Ona z nim spała, czy było bara bara, wielce ciekawi mnie. Post!
O, nadszedł mój ulubiony czas na narzekanie. Planowałem narzekać przez piętnaście minut, ale ostatecznie zajęło mi to ponad godzinę. Jak zawsze. Nie potrafię tego powstrzymać. Kolacja. Kiełbasę z kiszoną kapustą już jadłem, więc na kolację będą pierogi ze smażoną cebulką. Chciałem zjeść zupę pomidorową z ryżem, ale zamiast tego wejdę na forum i napiszę, że pomidorowa z makaronem to bez sensu. Na koniec dnia piję piwo i oglądam ulubiony mecz żużlowy. Na sam koniec wysyłam ten filmik do Urzędu wojewódzkiego. Pewnie i tak go nie obejrzą, a potem będą twierdzić, że nie wysyłałem. Dowiem się, czy zostałem Polakiem za jakieś półtora roku. Po kilku skargach. Oczywiście.